Słuchajcie, kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Kasia Tarot. I to będzie czytanie na temat tego, czy ta osoba do Was wróci, Wasz ex. Słuchajcie, to jest czytanie dla kogoś, kto naprawdę chce, żeby ta osoba do, do wróciła, że nie jesteście po jakimś cyrku, nie jesteście po jakichś zdradach, nie jesteście po jakimś tok-, toksycznym związku. Po prostu coś nie po-, poszło nie tak, e, i się rozstaliście, ale tutaj nie było jakiegoś większego, gigantycznego dramatu. Może to była nowa znajomość, e, świeża znajomość i po prostu tutaj coś zostało niedopowiedziane. I to jest czytanie dla osób, które chcą, żeby ta osoba wróciła, żeby ta osoba się odezwała. To nie było żadnych świństw, o tak Wam powiem. Także słuchajcie, zobaczymy, co, czy ta osoba w ogóle do Was wróci, czy Wy będziecie razem i tak dalej. Dobra, słuchajcie, zacznie, słuchajcie, w ogóle podaję Wam przykład, podaję Wam przykład czytania prywatnego. To jest czytanie ogólne, także oczywiście nie będzie rezonowało ze wszystkimi, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na moją stronę, gdzie możecie już prywatnie sobie zakupić swoje czytanie. No i słuchajcie, a to czytanie będzie składało się z pięciu kart. Pierwsza karta będzie mówiła o tym, co on, ona do mnie czuje, co ta osoba myśli o Was, czy ta osoba planuje wrócić, co może temu przeszkodzić i co wy możecie zrobić albo czego unikać. No dobra, kochani. Co oni do Was czują? Czy oni o Was myślą? Co oni o Was myślą? Czy planują wrócić? Co może temu przeszkodzić? Okay. I co możecie zrobić albo czego unikać? Ok. Także co ta osoba <clears throat> na ten moment czuje do Was? No jesteście, słuchajcie, nie jesteście razem, ta osoba siedzi u siebie, wy siedzicie u siebie. Słuchajcie, co oni czują? No i mamy kartę trzech pucharów. No cóż, ta osoba zdecydowanie nie płacze do poduszki za wami przy balladach Adele. To jest karta emocjonalnej lekkości, to jest karta flirtu, to jest karta towarzystwa, to jest karta przyjemności. Dla mnie ta osoba imprezuje. Także ta osoba może się czuć nawet dość dobrze, może nawet za dobrze. Jeżeli wyobrażaliście sobie, że ta osoba siedzi, chleje, ryczy, yy, ogląda jakiś słaby film, yy, to niestety raczej tu pasuje scenariusz z wyjściem na imprezę ze znajomymi yy, i wrzucaniem relacji albo jakichś głupich zdjęć na Instagram.
To nie, czy to znaczy, że nic do Was nie czuje? Niekoniecznie. Może to po prostu oznaczać, że przykrywa emocje zabawą i towarzystwem, a serducho jest gdzieś tam dalej cicho sobie gdzieś tam popiskuje. Ale na poważni, na powierzchni ta osoba pokazuje, że jest dobrze, albo przynajmniej stara się, żeby to tak wyglądało, nie wiem, na zdjęciach na Facebooku albo na Instagramie, że się bawi dobrze, że jest okej. Słuchajcie, czy myśli o Was? Mamy cztery buławy. Tak i to ciepło. Cztery buławy to jest w ogóle karta domowego ciepła, stabilności i tej celebracji. Także ta osoba wspomina wspólne chwile, które dawały mu jej poczucie bycia na miejscu. Tak jakby to życie z Wami smakowało troszeczkę lepiej. Kawa była bardziej aromatyczna, a poniedziałki były mniej ponure. Także ta osoba myśli o Was jako o kimś, z kim mogłaby, z kim mogłoby być naprawdę dobrze, choć może dopiero teraz zaczyna rozumieć to, że mogło być dobre. Słuchajcie, czasem najbezpieczniej czujemy się w relacji, ale dopiero po utracie tej relacji, tak? Słuchajcie, czy ta osoba planuje wrócić? I tutaj się robi już ciekawie, bo mamy siedem buław. Słuchajcie, wewnętrznie ta osoba może czuć impuls, ale ma milion wymówek. To jest osoba, która toczy wewnętrzną walkę z samym sobą. Z jednej strony chce powrotu, ale z drugiej stawia takie mentalne bariery, zbroi się emocjonalnie, bo może czuć się zraniona albo po prostu niepewna. To jest taki typowy syndrom. Może wrócę, ale niech ta druga strona zrobi pierwszy krok, czyli wróci, ale najpierw postoi i poogląda z daleka i będzie czekała na to, aż wy zrobicie pierwszy ruch. Trochę jak kot. Niby chce wejść, ale jak otworzysz drzwi, to nagle musi się zastanowić przez dwadzieścia minut. W taki sposób. Co może temu przeszkodzić? Słuchajcie. Bingo. Sześć denarów. Tu i była jakaś nierównowaga w dawaniu i braniu. Może w przeszłości relacja była jednostronna. Albo ta osoba czuje, że więcej dawała, albo wręcz przeciwnie, że ciągnęła z was jak z bankomatu emocjonalnego i nie tylko emocjonalnego, może nawet i takiego pieniężnego, a teraz boi się, że znowu się zadłuży. Słuchajcie, może ta osoba też czuć, że powrót do tej relacji wymagałby jakiejś inwestycji, może emocjonalnej albo materialnej, na którą ta osoba nie jest gotowa jeszcze, albo po prostu ta osoba, duma tej osoby nie pozwala prosić o drugą szansę, tak? Co możecie zrobić albo czego unikać? I tutaj mamy cesarza. Czyli ta karta zdecydowanie mówi, zachowujcie klasę, zachowujcie ten swój tron, tak? Nie rzucajcie się z, wyz-, z wyznaniami, nie piszcie esejów na Messengerze, nie udawajcie, że przypadkiem lubicie posty o samotności. Cesarz mówi, bądźcie stabilni, bądźcie spokojni i pewni siebie. Tak? Macie być filarem, a nie wichurą. Jeśli ta osoba ma wrócić, to do silnej, zdecydowanej wersji was, a nie do osoby, która się ugina przy każdej jakiejś wiadomości. Unikajcie wchodzenia w pozycję ratownika. Nie próbujcie naprawiać tej osoby i nie unikajcie również jakichś ustępstw, które podważają waszą wartość, tak? Zróbcie to jak cesarz, pozwólcie, żeby to ta osoba musiała przejść most, a wy siedzicie w twierdzy i nie drgniecie, dopóki nie usłyszycie jakiegoś szczerego przepraszam albo chcę wrócić. Słuchajcie, co ta osoba czuje? Podsumowywując, trochę baluje, trochę tęskni, ale generalnie nie wygląda na załamaną, załamane, załamanego. Czy myśli o was? Tak, bardzo ciepło, widzi w was taki dom emocjonalny. Czy planuje wrócić? W głowie na razie walczy, chce wracać, ale ego nie pozwala. Co przeszkadza? Nierównowaga w dawaniu, braniu, dumne serce, możliwe poczucie winy. Co wy macie zrobić? Nie biegać, nie błagać, trzymać poziom z klasą i koroną na głowie, tak? No ale dobra, wyciągnę jeszcze jedną kartę z przesłaniem od tej osoby, co ona by powiedziała wam, gdyby się odważyła. Co oni by wam powiedzieli, gdyby się odważyli coś powiedzieć? Nowe dwa miecze. Wiecie, co oni by powiedzieli? Bo to jest taki, karta dwóch mieczy to jest taki klasyk emocjonalnego zamrożenia. Gdyby ta osoba miała odwagę mówić prosto z serca, to powiedziałaby wam mniej więcej coś takiego. Um, nie wiem, co mam czuć, nie wiem, co mam zrobić, boję się zrobić krok naprzód, ale też nie umiem całkiem odpuścić, udaję, że nie czuję, żeby nie bolało, mam rozterkę i nie chcę, żeby mnie to zniszczyło. Takie, także taki typowy syndrom, mam konflikt wewnętrzny, więc robię nic. Ta osoba może czuć, że jakkolwiek decyzja będzie ją kosztować. Albo utratę dumy, albo odrzucenie, albo konieczność zmierzenia się z przeszłością. Także te dwa miecze to też taki strach przed konfrontacją. To jest karta, która mówi o zamykaniu serca, żeby nie czuć. I to jest też taka pozorna obojętność, która jest tylko taką zbroją. Słuchajcie, w skrócie dla mnie ta osoba, nie umiem się przyznać, że cię, nie, że cię potrzebuję, więc udaję, że mi jest wszystko jedno.
Co z tym zrobić? Słuchajcie, absolutnie nic. To ta osoba musi zdjąć opaskę z oczu i przestać blokować serce. Wy już zrobiliście swoje, teraz trzymajcie się tej energii cesarza i pozwólcie, żeby ta osoba dojrzała do decyzji, bo z dwoma mieczami, dwie, dwoma mieczami nie walczy się argumentami. Z nimi się czeka, aż zapadnie cisza i serce zacznie po prostu krzyczeć głośniej niż umysł. Także tak to zostawiam, takie czytanie dla Was, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie i zapraszam na prywatne czytania. Buziaki, papa.